Przedmiotem mojej analizy jest porównanie systemów zasiłków dla bezrobotnych w krajach Europy Środkowo-Wschodniej. Zasiłki dla bezrobotnych zostały stworzone po to, aby zapewnić osobom bezrobotnym substytut dochodu w okresie pozostawania bez pracy. Kryteria ich przyznawania różnią się pomiędzy krajami, dzięki czemu możemy wyróżnić dwa podejścia. Podejście liberalne, w którym wobec osób bezrobotnych pobierających zasiłek stawia się niskie kryteria, na przykład dotyczące częstotliwości wizyt w urzędzie pracy celem potwierdzenia gotowości jej podjęcia, oraz podejście represyjne, w którym te wymagania są zdecydowanie większe, a przede wszystkim oczekuje się, by osoby bezrobotne pobierające zasiłek aktywnie poszukiwały pracy. W systemie liberalnym generalnie bezrobotnym opłaca się być, ponieważ sankcje za odrzucenie oferty pracy są zdecydowanie mniejsze. Z kolei w systemie represyjnym wbudowane są automatyczne mechanizmy aktywizujące bezrobotnych. Po zastosowaniu szeregu kryteriów porównawczych kraje naszego regionu można uszeregować względem stopnia opresyjności systemu zasiłków dla bezrobotnych. Polski system zasiłków plasuje się gdzieś w pośrodku tej skali, co oznacza, że wciąż możemy go usprawnić poprzez wprowadzenie mechanizmów aktywizacyjnych. Zapraszam do lektury.